Hello, hello, uha, trzy dwa zero, witajcie na Ninja!
Hello! Cześć!
O, cześć! Ej, co to za zadymka tutaj jest?
Ale ja ci nie mogę tu być, bo to jest strefa.
No, dobra, dobra. Słuchajcie, witamy na kanale GRAMY. Dzisiejszy odcineczek to Ninja. Yy, gramy i, i se zbieramy jakieś tam y, końsy i jakieś tam medale, czy coś tam.
I skaczemy sobie.
I skaczemy i w ogóle będziemy robić różne rzeczy.
<laughs>
Także witajcie, witajcie. Już teraz możecie zostawić, co Nikola mogę zostawić?
Łapeczki w górę.
Łapeczkę w górę i subskrybować kanał GRAMY. Wpadajcie na kanał. No, no.
Nicole T V.
Tak jest, słuchajcie, bo w sobotę to fajny odcinek nieziemski. Będzie pewien gość, nie z tej planety, można powiedzieć.
Nie z tej planety.
Oj, się będzie działo, się będzie działo, będę biegał w kółko i, i szedł ja w jabłko.
<laughs> A ja stoję, bo... Dobra.
Także słuchajcie, chodzi o to w tej gierce, że właśnie ja też y, powiem wam prawdę. <laughs> Graliśmy w to przed chwilą, ale mi się gra nie zapisała y, z, y, tutaj z tej gry. Troszeczkę pograłem, chociaż się trochę nauczyłem, bo byłem nobem. Nikola stwierdziła, że jestem nobem.
<laughs> Tak.
Wiem, że się zbiera te końce, że się leci gdzieś tam do góry i się w chmurkach biega i się... I tak trzeba robić miecze, pak, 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 pak.
Dobra, to patrz, spotkamy się za pięć minut e, na tym niebieskim budynku.
No. No.
I tam będzie, będę się trenowała.
Ua.
Dobra, ninja? Widzimy się!
Dobra, widzimy się tam za pięć minut, to póki co możemy sobie troszeczkę tutaj pochodzić, pozbierać, bo mamy aż pięć minut, słuchajcie. No, także yy, ile, słuchajcie, tutaj te, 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 te takie te rzutki takie ninjajowskie, to mam do dziesięciu tysięcy K. Yy, mało mam kasiurki, dlatego że dopiero zbieram, no zbieram, bo jestem bidny, no. No pomóż ta troszeczkę tutaj chłopowi, no pomóż ta tutaj chłopowi. Mam tysiąc trzysta trzydzieści, tysiąc trzydzieści osiem tych yy, czarno-białych odznaki ninja. Właśnie, a co za tą odznakę ninja można, Nikola? Mm.
Za odznaki M to się powiększa ten ekwipunek jakby, możesz więcej zbierać, nie? Za te paski, nie? Bo to są paski.
Aha.
Pasy.
Dobra. Wiem, że ogólnie Nikola mnie namawia na pójście gdzieś tam wysoko w chmury do nieba, bo tam będzie jakaś inna mapka, tak? Czy co tam będzie, Nikola, innego?
Mhm, mhm, mhm.
Planeta? Nie wiem.
Tak, ja odblokowałam.
Jak zwał, tak zwał, tam jest mega planeta Ninjago.
Halo, gramy!
No. Co tam?
Halo, dryn, dryn.
Poczekaj, uzbieram sobie do dziesięciu ka tylko, żeby mi nie było wstydu, bo, bo, bo będzie wstyd, bo, bo oni powiedzą, łe, bo gramy to ma tylko osiemset siedemdziesiąt końców, to noob taki, że nad noobami.
Blablabla.
No to poczekaj, zbieram, sprzedam to szybko i idę do ciebie na budyneczek niebieski. I właśnie tam zacznie się historia, pewna przygoda. Co to będzie za przygoda?
Nie powiem ci.
Dobra.
Dowiesz się.
Nikola mówi, że się dowiem. Jest! Możemy... Co to jest?
Selnąć.
Co to jest?
A, y, ktoś chce się z tobą tradować.
To nie. Ja się nie traduję. dwadzieścia ka! To poczekaj jeszcze. Ej, gdzie jest ten skok? Ten skok se dokupię, żebym cię mógł ten.
Mhm.
Wiesz, o co chodzi? Bo ty wysoko skaczesz, ja nie.
Ja mam już cztery jump.
Ej, jakie to drogie!
Mam cztery jump, a ty masz...
Ale ja nie kupuję tego Jumpa cztery. Ja idę sobie...
Czemu? Ale to jest dobre. To jest takie dobre.
Ja chcę jakiś miecz świecący.
Boże, jakie drogie te miecze są. Ten jest niewidzialny, czy o co tu chodzi?
Nie no, nie załadował ci.
Ło, ten chce świecący.
Ej, doganiasz mnie ci powiem. Nie, żartuję. <laughs>
Haha, szkoda. siedem ka, nie starczy mi, jestem bidny.
Ej, ja mam już, ja mam już czarny pas.
Dobra.
Ja mam już czarny.
Także, gdzie, ma, gdzie masz tu pasy jakiś?
Czarny, nad głową masz. Ty masz czerwony. Ja mam czarny.
Łe, jaki jestem nędzny. Ale jeszcze trochę cię dogonię.
A czarny jest najlepszy, wiesz o tym.
Dobra, słuchajcie, jesteśmy. Nikola za mną czeka, tak jak mówiliśmy.
Heja, dzień dobry.
I, i właśnie, i właśnie będziemy sobie teraz y, tutaj ten.
Dzień dobry.
I właśnie teraz, słuchajcie, po, nie chcę ten. Y, po lewej stronie, słuchajcie, wyświetla się pięć ostatnich subskrybentów. Ostatnio troszeczkę zapominałem. I, a to dlatego, że mówię, y, mamy u Nikoli na kanale troszeczkę też pracy. Ej, no co to za cwaniaczek?
O, ale nie chciałam, nie chciałam, nie chciałam, nie chciałam.
A dobra, dobra, spoko.
Ja cię uczę, patrz. I to jest, ale z daleko ode mnie, bo ja ci mogę powiedzieć.
Bez dymków tu, tak, no.
To, to, patrz na mój cios, patrz.
No. Poczekaj, no.
Takie coś. Powtórz, powtórz takie coś. Dobra, jesteś gotowy i teraz musisz skoczyć na to drzewo.
Na tamto drzewo?
Tak.
Mówisz i masz. Lajcik. No.
Patrz, teraz lecimy sobie na tą wysepkę. Kurde!
A ty, jaki nowej.
Patrz, ja tam mogę stąd wlecieć.
Ja se...
Na tą chmurkę. Widzisz? A gdzie ty jesteś?
Ja to sobie już ogarniam samej, ty. Będziesz tu mnie uczyła, jak ja mam tutaj grać, jak jestem pro w to, nie?
Dobra. Ja już jestem nad chmurami, ja byś chciał wiedzieć, bo ja to naraz przechodzę. No dobra.
Ej, jestem wysoko już. Ej, co to jest? Co to jest? Ja to... Jo, ile tych chińskich znaczków tutaj jest. Dobra, japońskich w sumie.
Aha.
Dobra, gdzie mam teraz iść?
Ja zaraz będę na planecie.
I doskoczę na tą chmurę, zobacz.
Tak.
I jestem wielki. Idzie teraz?
A ja nie wiem.
A już nie mogę iść nigdzie?
Możesz. No.
Gdzie?
No na górze, tutaj. Na...
Nie doskoczę?
No ale to nie były twoje wszystkie skoki. Pomóc ci?
No.
O.
Słuchajcie, Nikola przejęła stery.
Dobra, lecimy.
Nie wiem, czy ona doskoczy.
Dobra, a teraz lecimy.
Dobra, to już sobie idę.
Ale ja... <laughs> Ja już
No mogłaś już te końcy.
Ja nie zbieram kłosów. O, przepraszam. Spadłam. <laughs>
No co? I z powrotem mi tu wróciłaś, ej?
Nie!
Jaki słabiak, ej! Dobra, nie gram z tobą, słabiaku, ej.
No bo ty masz głupi skok. Ja bym tu na raz przeszła.
Ta, ty mi...
Ja mam cztery jumpa, człowieku. Ej, weź te pety jakieś.
Kurde, zapomniałem wcisnąć tego w ogóle. Ej, no! Dobra, ja se sam to będę ogarniał tutaj, bo przez ciebie tylko przegrywam.
Ej, patrz, ta, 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 ta. Teraz celuję, patrz, żebyś mi...
No.
Patrz, patrz. Patrz na mój ekran.
No.
Teraz celuję.
sto dwadzieścia cztery ko-
Ja, ta ile dostaję w ogóle końc.
Ja od razu zostałam sto dwadzieścia cztery.
Jak kozak, ej.
Oj, oj, kozak. Dobra, i teraz się idę kupić pięcio jumpa, człowieku. Jeśli mnie stać. Czy pięcio jump kosztuje trzysta tysięcy?
Ej, czekaj, tam może doskoczę na raz.
Ja się mogę depnąć już do mojej planety, nie muszę skakać, mogę tylko wejść w teleport.
Co ty gadasz?
No bo ja już odkryłam planetę, ty też jak odkryjesz, to dopiero będziesz miał.
Nie wiem, nie mogę tam doskoczyć.
<clears throat>
Tam skaczę.
To sobie pokupuj jumpa.
Ja to przejdę bez jump.
<laughs> Jak to bez jump? I tak masz jumpa i tak.
Dobra.
<laughs>
No ale mam ten słaby, nie? <laughs> Mam ten słaby, nie? Ej. Już jestem w chmurach prawie. I to skoczę tam?
Ja już jestem nad chmurami. Kurde, nie skoczyłam w ogóle. Ja lecę na tą chmurkę.
I jest! Doskoczyłem. Idzie teraz? Tu nie doskoczę przecież.
Ja aż skaczę, to się robi taka dziura w podłodze. Normalnie.
Czy może doskoczę? Nie wiem. Lecę, bo chcę. Nie, nie. Jest? Nie, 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 spadłem.
<laughs> Ale blisko byłeś, naprawdę.
Nie, ja cię...
Ci powiem, że blisko byłeś.
Już blisko byłem?
A, spadłam!
A byłem blisko już?
Spadłam!
<laughs> Nie, słuchajcie, spróbuję jeszcze raz, bo nie może tak to zostać.
<coughs> Chodź ze mną.
Nie może tak to zostać. Nie, bo ty mi pecha przynosisz.
Będę się <laughs> A już jestem za tobą, pyszka masz. Hello, cześć! Idę za tobą.
Ej, no gdzie to mnie walnęło?
Dlatego ja na to nie wchodzę i ci mówię o mi to. Zawsze. Zawsze tak.
Słabe to jest, nie?
Dlatego ja na to nie wchodzę. Znaczy dziwnie wybija, ci powiem. A czemu ja skaczę w ogóle? Tego nie kumam, co ja robię. Jak ja mogę się depnąć jednym przyciskiem? <laughs> Ale cisza, tak się skupiłeś.
No bo się skupiłem właśnie, słuchajcie, dobra, bo nie rozmawiam już z wami i, i jest wtedy niefajnie, jak z wami nie gadam. Dlatego wam opowiadam, że teraz skoczę na tą chmurkę i zdobędę to.
Nie skoczysz.
Doskoczyłem, jak jestem. Tam mam ciężko doskoczyć, wiesz, patrz. Trzy, cztery i jest, doskoczyłem. Jest! To wtedy chyba tutaj gdzie spadłem. A na to fioletowe mogę wejść, czy nie?
Pokaż mi, gdzie jesteś. To jest to. Weź sobie skocz na tą chmurkę. Tam, o.
Nie, boję się.
Trafisz, czy nie? Aha. A ja...
Skaczę tam.
Mhm. Mhm.
No właśnie, gdzie ja mam skoczyć teraz?
Tam doskoczysz, ale to jest niżej. Aha, tutaj, no to spoko.
Ło, ej, dwa razy mogę teraz?
No bo masz przecież kupiłeś sobie jumpa, tak?
No dobra, ej, ale to tam nie doskoczę teraz chyba.
Nie, spadłem, ale nie aż tak nisko. No gdzie ja mam teraz skoczyć? Ej, no zabrakło mi jednego tego, raz tylko skoczyło. Nie, no nie wierzę, nie, dobra, ja se trochę...
Nie, bo dwa razy skoczyłeś.
Dobra, ja se zbieram, słuchajcie, kasiurkę teraz, żeby sobie kupić następnego jumpa, bo słabo skaczę. Ile masz tych jumpów?
Możesz już? Ja mam cztero jumpa.
No właśnie.
Wiesz jakiego? Pa. Patrz jakiego ja mam jumpa, pa.
trzydzieści ka, no gdzie ja nie mogę, nie mam kasiury tyle.
Patrz. Ja mam takiego jumpa.
No, ty masz fajnego, ej.
Jeszcze raz mogę skoczyć.
To ile, cztery razy możesz?
No. Pięć.
Dobra, słuchajcie, ja na szybko sobie to uzupełnię i idę zaraz, nie wiem właśnie ile dostanę kasiury. I sobie zaraz kupię tego jumpa i wtedy spróbujemy jeszcze raz.
<laughs> A możesz już kupić chyba, bo masz sześć tysięcy. A nie. Za dziesięć.
A tak w ogóle to ten...
<coughs>
Nie wiem, ale widzieliśmy, że popularna jest ta gierka w miarę, co?
Pierwsza, no ona jest po prostu najbardziej popularna.
siedemdziesiąt cztery tysiące osób w to grało, to jest co? To jest sumka, to jest sumka piękna. Nie, dobra, siedem i pół tysiąca zaraz będę miał. A daleko jeszcze nam brakuje, żeby tam dojść do tej następnej mapki?
No, trochę.
Ło, to ja będę skakał do jutra. Nie, słuchajcie, ja w to muszę trochę pograć i wtedy może mi się uda dojść.
Żeby tak mieć super odjazd, to musisz mieć co najmniej trzy jumpa, żeby było fajnie.
Nie, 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 nie. Trzy jumpa?
Chociaż, nie?
No to zaraz będę miał, poczekaj, bo już mam siedem, siedem, dziewięć, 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 dziesięć. Dobra. Ile to sprzedać? Ej, dwadzieścia tysięcy? Nie mów, że mi jeszcze braknie. Tak, bo trzydzieści tysięcy chyba. Ej, pożycz mi.
Chciałabym, bo ja mam sto pięćdziesiąt jeden, ale i tak zbieram.
trzydzieści tysięcy, ja cię.
Mi dwieście tysięcy brakuje. Rozumiesz to? Mi dwieście tysięcy brakuje.
No dwieście tysięcy to ja noc nie widziałem. Także słuchajcie, ja się powolutku będę z wami żegnał.
I jeśli się odcineczek podobał...
Koniecznie zostawcie łapkę w górę, to wtedy nagramy drugi odcineczek, już będę trochę lepszejszy na pewno w tą giereczkę.
Haha.
Yy, a póki co, no jestem troszeczkę nobem, no ale myślę, że mi to wybaczycie, ponieważ, no bo tak jak mówię, nie grałem za bardzo w to. Jedynie tą grę, co przed tą grą nagrywaliśmy, ale nam się usunął save z tej gry.
No. Hm.
To w tamtej, w tamtej części też w ogóle byłem nobem, nawet takiego miecza nie miałem fajnego, epickiego.
Niestety.
Także wpadajcie na kanał Nikoli, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, aby być ze mną na bieżąco, bo Nikolę wywalił do kosmosa.
<laughs> Ło, jestem w kosmosie!
Do zobaczenia, cześć i czołem, kluski z rosołem, pozdrawiam was.
Pa, pa!